Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Korzystając z okazji, że tu z kolegą Krzysztofem jesteśmy na Jeziorze Żarnowieckim i całkiem chwilowo nie biorą szczupaki, postanowiłem odpowiedzieć na kilka pytań, które dostaliśmy od Was na temat przynęt Fox Rage. Generalnie łowimy w tym momencie wyłącznie na przynęty Fox Rage. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby parę słów o nich powiedzieć, bo tutaj naprawdę działają. Ale pierwsze pytanie od pana Andrzeja. Jakie gumy i w którym rozmiarze według pana sprawdzają się na okonie? Co prawda nie uważam się za wielkiego mistrza od okoni, ale ja mam sentyment od zeszłego roku specjalnie jeśli chodzi o critters tak zwane, czyli imitację raczków Rage'a, bo mi się super sprawdziły na pewnym tajnym jeziorze w Hiszpanii. Złowiłem naprawdę kilka ogromnych garbusów powyżej 50 cm, ale wiem, że generalnie w Europie niezawodny jest Zander Pro Shad, raczej w rozmiarach 7,5 lub troszkę większy. Bardzo dobry jest Slick Shad od najmniejszych do dziewiątki. Warto czasami zastosować dużą, dużą gumę na okonia, bo wtedy trochę się odsiewa tej drobnicy i łowi się duże ryby. Spiky Shad, no ale to raczej jest moim zdaniem na małe ryby, chociaż oczywiście czasami wielkie okonie żerują na małym drobiazgu, także warto mieć różne rozmiary gum, żeby skutecznie łowić okonie. Drugie pytanie od pana Andrzeja. Na czym polega według pana skuteczność przynęty jointed w łowieniu szczupaków? To jest dobra okazja, bo tutaj na Żarnowcu właściwie właśnie jointed dał, jeśli chodzi o gumy z oferty Rage'a, dał naprawdę wielu osobom piękne ryby. I na czym polega skuteczność? No, trzeba by ze szczupakami raczej porozmawiać, ale moim zdaniem to jest kwestia właśnie tej bardzo fajnej, wężowatej pracy, takiej, która do złudzenia przypomina żywą rybę. Teraz Jointed się trochę zmienił. Myślę, że miłośnicy Jointeda to wiedzą. To jest stary typ Jointeda, taki wielosegmentowy. Bardzo fajny, bardzo fajną zygzakowatą pracę ma. Ale ten nowy, który ma tylko raz, dwa, trzy, pięć segmentów, jest naprawdę też fajny. Właśnie dzisiaj dajemy dwóm popływać i na razie bez efektów, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Tutaj niestety szczupaki odpalają na chwilę, zwłaszcza te duże i no cóż, no trzeba trochę cierpliwości. Oba moim zdaniem są bardzo fajne, bardzo podobna praca. Były pytania też przy jakiej prędkości, myślę, że 3-4 km na godzinę, ale szczerze mówiąc to jest kwestia dnia, czasami naprawdę trzeba eksperymentować, trochę przyspieszyć i wtedy zaczynają się brania. Również tak jak wspominałem kiedyś, warto mieć wędkę w ręku, dlatego i wtedy jakby aktywować tą pracę, czyli płyniemy wolniej, ale przez podciągnięcia nadajemy tej przynęcie bardziej urozmaiconą pracę.
Także jointed naprawdę polecam, nie tylko na żarnowiec, bo już wiele ryb na to wielkich padło i myślę, że to nie koniec. Czy lepiej stosować przypon z linki tytanowej, czy fluorokarbon, w jakich sytuacjach ten czy inny materiał będzie wskazany? No ja stosuję jeden i drugi typ przyponów. Generalnie mam zasadę taką, że jeśli łowimy w jeziorze, gdzie woda jest bardzo czysta, stosuję przypon fluorokarbonowy, tylko proszę nie słuchać takich opinii, że może być 0,5 czy 0,6 mm, bo to jest bzdura. Mi osobiście 3 szczupaki obcięły fluorokarbon o grubości 0,9 mm, więc uważam, że 0,9 to jest absolutne minimum. Raczej staram się stosować grubszy fluorokarbon, milimetrowy. No potem to już jest naprawdę jak linka do bielizny, więc to też jakby ma swoje minusy, ale przy trollingu długi fluorokarbon i czysta woda to absolutnie moim zdaniem może dać lekką przewagę nad innymi materiałami. Chociaż tutaj na przykład wiele osób stosuje tradycyjne tytanowe czy wręcz stalowe przypony i też mają koledzy efekty. No to jest kwestia upodobań, to jest przekonania, to jest bardzo ważne, żeby mieć efekty. Pan Grzegorz, czy przynęty w rozmiarze 30 cm plus nie są za duże na szczupaki? Musicie wiedzieć, że generalnie w ichtiologii panuje takie przeświadczenie, czy to jest potwierdzone wynikami badań ichtiologicznych, które polegały na badaniu zawartości żołądków szczupaków. To badane było tysiące szczupaków. No niestety prawdopodobnie nie przeżyły tego, ale to prawdopodobnie badano ryby, które były złowione przez rybaków głównie. Więc przyjmuje się, że optymalną wielkością dla szczupaka jest ofiara o masie około 10% masy tego drapieżnika. Czyli mówiąc krótko, 10-kilowy szczupak preferuje kilogramowe ofiary. Jeśli one są pod dostatkiem w danym zbiorniku, taka ryba rośnie, utrzymuje masę i potrafi rosnąć. Jeśli te ryby są mniejsze, musi się po prostu więcej napływać za nimi, traci energię, czyli nie rośnie, przestaje rosnąć. Wyjątkiem są pewne sytuacje, gdzie na przykład na szkierach w Szwecji są ogromne ławice śledzi i tam jest tych ryb tak dużo, że nie muszą być duże, żeby szczupak utrzymał masę i nawet ją powiększał i bardzo szybko wtedy te szczupaki rosną. Tak to samo było u nas na wielkich jeziorach, kiedy były wielkie ławice sielawy i siei, te szczupaki też, sielawa jak wiadomo nie rośnie więcej niż tam do pół kilograma, a najczęściej jest mniejsza. Natomiast była w wielkich ławicach i szczupaki po prostu pożerały tam niesamowite ilości tej sielawy, więc też po prostu szybko rosły. Ale generalnie na pewno 30 cm plus nie jest to za duża przynęta, zwłaszcza na przykład tutaj na Żarnowcu, gdzie te szczupaki odżywiają się na pewno okoniem, ale wielko to jest ogromna płoć, to są ogromne leszcze, więc właśnie dzisiaj sobie tutaj na przykład dajemy popływać takim dwóm replikantom, giantom. I mam przeczucie, że jest szansa, że tutaj coś naprawdę dużego w to zagryzie. Zobaczymy, żeby nie zapeszyć. Także polecam. Oczywiście do tego jest potrzebny odpowiedni sprzęt, bo nie radzę stosować takich przynęt komuś, kto nie ma odpowiedniej wędki, odpowiedniego kołowrotka, bo to nie jest tylko kwestia grubości linki. Węda musi być naprawdę sztywna, jak pała, bo ta przynęta sama z siebie daje taką moc, taką mocną pracę, że po prostu lekka wędka, miękka wędka za bardzo się wygnie, nie mamy zapasu mocy do zacięcia, więc spokojnie trzeba się przygotować do tego, ale polecam takie duże przynęty również. Ulubione moje łowisko szczupakowe w Polsce i w Europie. No nie jest za dużo tych łowisk w Polsce, które ja jakby z przyjemnością odwiedzam, dlatego że no to jest trochę zboczenie zawodowe, ale ja uwielbiam łowić szczupaki, ale duże. Małe szczupaki mnie zupełnie nie kręcą. Może to już jest lekkie zboczenie zawodowe, ale trudno. Każdy ma jakieś słabości. Ja lubię łowić bardzo duże szczupaki, zawsze za nimi jeżdżę, próbuję na nie polować. Żarnowiec na pewno można polecić. Tutaj są ryby powyżej 130 cm. Myślę, że to jest kwestia czasu, żeby tutaj padła ryba w okolicach 140 cm. Także na pewno Żarnowiec można polecić. Wielkie Jeziora Mazurskie cały czas są dobre. Mamry, Śniardwy, Kisajno. Również okolice ujścia Odry, Jezioro Wicko, na pewno warto tam też zajrzeć, bo tam też są wielkie szczupaki, były łowione i nadal są, mimo starań rybaków i kłusowników. Moje marzenie wędkarskie, które czeka na realizację. Jest ich sporo, bo wiąże się to z moimi upodobaniami dotyczącymi drapieżników, ale jeśli chodzi o szczupaki, to chciałbym połowić szczupaki na Alasce, bo tam są jeszcze bardzo mało odkryte łowiska, gdzie wchodzą łososie i te szczupaki naprawdę szybko rosną, mimo że jest krótki okres wegetacyjny, ale widziałem filmy, gdzie ludzie w ciągu tygodniowego pobytu łowili 40-50 szczupaków powyżej metra, także myślę, że kiedyś tam pojadę. To jest jedno z moich marzeń szczupakowych. Jeśli chodzi... A, jeszcze nie powiedziałem o łowisku w Europie. No moim łowiskiem ulubionym w Europie jest bez wątpienia jezioro Folkera, gdzie złowiłem najcięższego swojego szczupaka i jestem pewien, że tam można złowić rekord świata. To bez dwóch zdań. Widziałem zdjęcia szczupaków po 140 cm plus i to taka ryba, jak jest w dobrym momencie roku złowiona, to jest rekord świata, czyli jakieś 30 kilo, więc warto tam kiedyś pojechać, żeby chociaż zobaczyć to po prostu, jak to wygląda. <clears throat> Pstrągi czy szczupaki, które z tych drapieżników woli pan łowić i dlaczego? To jest temat na bardzo długą <laughs> opowieść, ale jeśli miałbym wybierać, to pstrągi. Dla pstrągów zostałem w Olsztynie, zakochałem się w nich wiele lat temu. No, pstrągi dla mnie to jest absolutnie zupełnie inny rodzaj wędkarstwa. To są podchody sam na sam z rzeką, przechytrzenie tych ryb, które są niezwykle sprytne, niezwykle wybredne.
I naprawdę trzeba dużo zachodu i dużo wiedzy i cierpliwości, żeby duże, bo oczywiście znowu chodzi o duże ryby, raczej nie małe. Ja mogę chodzić za jedną rybą, za jednym braniem przez parę dni. Oczywiście to też jest jak trochę zboczenie, bo są koledzy, którzy wolą mieć dużo brań. W porządku, to jest ich podejście i to też jest fajne. Ale ja lubię łowić duże ryby. Natomiast pstrągi, tak jak powiedziałem, przede wszystkim to jest rzeka, to jest te podchody, właśnie te wędkarskie szachy, te pstrągowe szachy, jak kiedyś tutaj kolega z wiadomości wędkarskich nazwał nasz stary bardzo film o pstrągach. To jest właśnie piękne i dlatego pstrągi lubię raczej bardziej niż szczupaki. Pierwszego drapieżnika. Czy pan pamięta swojego pierwszego drapieżnika złowionego na spinning? Oczywiście pamiętam, myślę, że każdy pamięta taką rybę. Ja złowiłem tego szczupaka, miałem chyba 7 lub 8 lat, pożyczyłem od ojca spinning. Pamiętam klejonkę tonkinową, kołowrotek Tokos czeski, wahadłówka polska i taki szczupak, nie wiem, może miał z 25 cm, ale z wielkim pietyzmem i delikatnością go odczepiłem, wypuściłem. Przeszczęśliwy, to był pierwszy mój szczupak w życiu złowiony i myślę, że wtedy to już dostałem takiego bakcyla, że to stało się chorobą nieuleczalną, tak jak wielu z was na pewno tego samego doświadcza. Czy warto stosować na szczupaki przynęty szczupakopodobne? Absolutnie tak. Nie odkryję tu Ameryki, jak powiem, że szczupaki są kanibalami. W różnych sytuacjach atakują ryby z tego samego gatunku, nie tylko dlatego, żeby je pożreć, ale również dlatego, żeby je odgonić na przykład. Samice atakują samce w okolicach tarła. Nie wiem, może powiedzmy z miłości. Jak wiadomo, jak z samicami jest. No, czasami ciężko zrozumieć ich motywację. Nie tylko u ryb. W każdym razie warto stosować przynęty szczupakopodobne. Ja złowiłem swojego największego szczupaka na woblera SALMO PIKE 16. I wiem, że wielu, wielu, wielu kolegów złowiło swoje życiówki na takie imitacje. Na przykład tutaj mam tego Rage'a Pike'a, który jest znakomitą przynętą. Też myślę, że damy mu dzisiaj popływać lub jutro. Teraz wyszedł Shallow Pike, który jest doskonały na płytką wodę, bo ten jest raczej do trollingu, jest dość ciężki, ma ciężarek w korpusie, także on jest na taką wodę od 3 metrów w dół. Natomiast ten Shallow, przepiękna guma na taką wodę od metra do 3 właśnie, na takie płycizny wiosenne. Myślę, że mamy tutaj te szczupaczki Shallow, myślę, że ich też spróbujemy, ale raczej z kasta. To tyle, mam nadzieję, że was nie zanudziłem i odpowiedziałem na część przynajmniej tych pytań. Prosimy o kolejne pytania. Do zobaczenia i życzcie nam połamania kija. Na razie, cześć.
Trzymajcie się.